Witam was widzowie bardzo serdecznie już w ostatnim odcinku z tego sezonu i widzicie, następny sezon będzie fajny, jest powrót oczywiście Midasa. Jak chcecie wiedzieć o informacjach z tego nowego sezonu, wpadajcie na posty, na postach, na społeczności. Macie codziennie, jak wyjdzie jakiś trailer, będziecie mieli tam. Tam dzisiaj też wkładam link do kanału Fortnite Polska i tam będziecie mieli trailer nowego sezonu. Bo tak on już wyciekł, więc ostatni, może mecz nie, bo jeszcze nie będę grał chwilę, ale odcinek na pewno tak. Tak szybko widzowie, patrzcie, jaka nowa fajna emotka jest. This you, Angelika, this you. Wydaje mi się widzowie też, że właśnie, no, Wyspa Sasa troszkę przejdzie zmianę. Dobra, polećmy tutaj, bo nie wiem, czy wiecie, ale tej miejscówki w nowym sezonie już nie będzie. Zamiast tej miejscówki będzie Crime City, czyli nowa miejscówka taka tematyczna na nowy sezon. I tam będzie bank i to będziemy musieli ten bank kraść. Tutaj oczywiście mamy ten portal, gdzie jest zwiastun Midasa nowego, bo jest tam złoto. I to jest taki zwiastun po prostu nowego Midasa. To taka ciekawostka dla was. Więc tutaj pewnie, tutaj to wszystko, ta góra będzie, ta góra ogólnie będzie taką, można powiedzieć, że górą Midasa, bo ona będzie złota później, jeśli wiemy z traileru. Na koniec filmu wam puszczę trailer. Jeszcze. Tutaj mamy złoto, zaraz wam pokażę. Jeśli nie oglądaliście filmu z eventu, zapraszam na film z eventu. Tam będziecie mieli właśnie odpowiedź, jak powstało to złoto i tak w ogóle. Perfect landing mamy. O, super, że to tylko kałaszek. No nie marudźmy widzowie. Czemu gościu tańczy? O, dostaliśmy złoto, bo jak coś siedzimy, to też jest złoto. I w tym odcinku wydamy całe złoto. O, dostaliśmy kolejne złoto, bo tu mamy złoto Midasa. I ta góra cała będzie złota. Taka, to zobaczycie na evencie. Ale nie wiem, czy będzie odcinek jakiś omawiający ten trailer. Dobra. Więc tu będzie ten nowe Crime City. No, naprawdę nie mogę się doczekać. Kiedy to nagrywam, jest środa, czyli za 2 dni jest sezon. Co ona to ma? Nie wiem, kupmy wszystko, nie wiem, to już zrobiłem na odcinku z eventu. No, musimy iść dalej, gdzieś musimy całe złoto wydać. Dobra.
Ogólnie będę wam widzowie pokazał ten, o kurde, ten trailer, to pokażę wam najpierw go całego, a potem pokażę wam tą górę i te Crime City i takie tam szczegóły. Ale ta lotnia jest głośna, strasznie muszę ją wyłączyć. Gdzie on jest? Jest pode mną. Czyli co? Pode mną czy nade mną? Nie, pode mną. Ale co? To był bot jakiś. <clears throat> Także muzyczka jest fajna, nie wiedziałem, czy taka muzyczka jest. A, właśnie, przejdźmy do ceny tego sezonu, bo zapomniałem o tym, dopiero teraz mi się przypomniało. O kurde. Sezon tematyka. Najpierw może przejdźmy do ceny tematyki, będziemy oceniali różne rzeczy. Ocena tematyki. Japonia. Nie lubię Japonii. Znaczy tematyki takiej japońskiej. Kojarzy mi się to strasznie z takim anime. Nie lubię takich samurajskich tematyki. No więc tematyka 2 na 10. Mapa 3 na 10. Nie ma fajnych miejscówek nigdzie. Loot 2 na 10. I teraz karnet. Myślę, że 8 na 10. Karnet był spoko nawet, ale tylko niektóre skiny.
I mapa, Loot Pool, karnet i ogólnie sezon dałbym 7. No bo te glutki są, one są bardzo dużym game changerem w tym sezonie. Według mnie. Znaczy, game changerem może nie, ale są bardzo, są bardzo fajne. I one jakby bardzo mocno pomagają temu sezonowi. No tak ratują ten sezon, bym powiedział. To dziwne, że jakieś kurde gluty naprawiają sezon, ale no to jest prawda, że glutki naprawiają sezon. Mamy bossa tutaj, więc przyda się do niego pójść. No i życie, że teraz mi wypadną tu potki, nie? Małe. Ej! Widzowie! Pamiętacie? Na evencie zginął ten gościu. A teraz jest nowy gościu. Nowy boss jest. Nowy boss jest. What the hell? A! Jest nowy boss. Bo ten Demon X już nie żyje, dlatego jest nowy boss. Więc dodali nowego bossa teraz. O kurde. Ci jednak pomyśleli o tym. No jak? Dobra. Kurde, chłop. O. Czyli dali nowego bossa. To akurat jest bardzo fajna wiadomość. Czekajcie sobie. Ja już tutaj wchodzę na YouTube'a, żeby wam pokazać ten trailer. Więc nie będziemy robili cięcia, bo ja już tutaj go mam. Jest, dobra. Najpierw, czekajcie. Coś zobaczyć. O! O kurde! Nie gadaj. Zaraz to sobie omówimy. Dobrze, widzowie. Tutaj to włączam. Oj. Jak widzicie, tutaj mamy już tą górę. Właśnie, to już nie będę wam mówił, to już wam teraz powiem. Mamy górę tą Midasa, można to nazwać. Już wam tutaj dodaję. Dobra.
The mayhem. It's about to be a knockout, bringing out the big guns, pulling all the stops out. This ain't what you expected. Buckle up, it's about to get hectic. One for the money and two for the show. Make it loud, yeah, that's all that we know. Foot to the floor, now we out of control. When I move, you move. Everybody, let's go now. Run, run, run 'em up. Start up a ruckus, yo, let's turn it up. Run, run, run 'em up. Now bring on the mayhem. Run, run, run 'em up. Start up a ruckus, yo, let's turn it up. Run, run, run 'em up. Now bring on the mayhem. One for the money and two for the show. Make it loud, yeah, that's all that we know. Foot to the floor, now we out of control. When I move, you move. Everybody, let's go now. We keep it reckless. I'm a big deal, got it hanging on my necklace. So you better watch out when we dropping in, or we gon' leave your Swiss cheese like boom. We better clap these fools and show you just what this pickle in the crack can do. Run, run, run 'em up. We making it fresh, son. We're keeping it classic. We came to get it started like a matchstick. One for the money and two for the show. Make it loud, yeah, that's all that we know. Foot to the floor, now we out of control. When I move, you move. Everybody, let's go now. Run, run, run 'em up. Start up a ruckus, yo, let's turn it up. Run, run, run 'em up. Now bring on the mayhem. Run 'em up.
Jak widzieliście, widzowie, bardzo fajny trailer. Oj, przepraszam, zaraz, zaraz wracam. A, jesteśmy z powrotem. Tu mamy tą górę Midasa. I przejdźmy sobie tutaj. Przejdźmy tutaj. Tu mamy nowego Dodge'a Chargera, chyba, albo to jest Ford Mustang. Ej, widzowie, Ford Mustang będzie w grze. Ale to jest ten stary, mi się ten stary za bardzo nie podoba. Ej, nie wiem, zobaczę. A tutaj mamy Dodge Rama. Dodge Ram, dokładnie będzie Dodge Ram. I to samo, które zastanawiam się, czy nie kupię. Najprawdopodobniej kupię, bo Dodge Ram to jest mój jeden z ulubieńszych pick-upów. Więc chyba go kupię. Mamy bank, to jest bank tego lisa, znaczy tego wilka, przepraszam, pomyliłem się, to jest bank tego wilka, który będzie bossem i tu będzie właśnie boss wilka. Na początku niektórzy mówili, że to będzie boss Midasa, no bo to jest taki kolorze tego Midasa, ale to będzie boss wilk. I tutaj, jak widzimy, będziemy kradli złoto i złoto będziemy mieli tutaj, jak tutaj ma ten deal, bo tak się nazywa ten górek.
Bring on the mayhem. It's about to be a
No on ogólnie jest raperem i tutaj
knockout. Bringing out the big guns.
mamy furgonetkę, którą będziemy musieli wysadzać i z niej też będziemy dostawali złoto i to też od tego właśnie banku wilka.
Pulling all the stops out. This ain't what you expected. Buckle up, it's about to
No na przykład to wraca, to było w rozdziale czwartym, sezonie czwartym, jeśli chcesz obejrzeć się filmiki z tego sezonu, to zapraszam. No i tu będziemy też wysadzać właśnie sobie ten wóz.
One for the money and two for the show.
Make it loud, yeah, that's all that we know. Foot to the floor, now we out of control. When I move, you move, everybody, let's go now. Run, run, run 'em up. Start up a ruckus, yo, let's turn it up. Run, run, run 'em up. Now bring on the mayhem. Run, run, run 'em up. Start up a ruckus, yo, let's turn it up. Run, run, run 'em up.
No i będziemy mieli jaskinię, w jaskiniach będziemy mieli taką właśnie maszynownię tej myszki.
Now bring
Wydaje mi się, że to właśnie tej myszki będzie. A będziemy mogli tutaj łączyć bronię i zaraz wam pokażę, zaraz pokażę tę bronię wam.
on the mayhem. Run for the money.
O, tutaj mamy tą nową pałę taką i tu mamy właśnie to, uff, to źle zagrałem nową pałę. Tu mamy te Cream City. O, i tu mamy właśnie takiego podwójną pompę. Tu mamy znowu tego busa. Wydaje mi się, że będzie można zmienić magazynki między PM a właśnie pompą. Jak tutaj widzimy, mamy tutaj amunicję od pompy i amunicję od PM-a, więc będzie broń, która będzie można zmieniać i to będzie naprawdę dobra broń. Aha, bo tu trzymamy pompę w ręce i PM-a, więc dobra, już rozumiem. Mamy G-klasę, więc G-klasa zostaje. No bo ten Dodge Ram będzie G-klasą. Jakby jak wchodzi do G-klasy, zmienia ci się samochód. Jest ja mam Cybertrucka, ale chyba kupię sobie Dodge Rama, więc będę zbierał hajs.
Everybody, let's go now. We keep it reckless. I'm a big deal. Got it hanging
No i mamy pociągi, gdzie mamy tutaj nowe pociągi tego wilka właśnie, gdzie mamy armaty i będzie można do nich nawet wejść, wysadzając tą armatę. Będziemy mogli do nich wejść i pewnie kraść też złoto, więc to będzie taki właśnie. Mamy tu też te góry Midasa i mamy nowe drzewa takie jesienne. No zapowiada się sezon bardzo dobrze.
on my necklace. So you better watch out when we dropping it.
O i tu właśnie wejście do tego pociągu.
And we gon' leave your Swiss cheese like boom.
I nowa snajperka, więc Szamana Feno ma popisek.
We better clap these fools and show you
I teraz mamy nowy sposób otwierania sejfów, czyli bomby, laser i wiertło.
what this pickle in the
Bomba, znaczy wiertło, bomba i laser. I właśnie będzie laser. I mamy nowy medalion tego właśnie ugórka.
We making it fresh, son. We're keeping it classic. We came to get it started like a matchstick. One for the money.
Tutaj nie wiem, co to jest w ogóle za miejscówka, ale czekajcie, to jest, o kurde, zwłoka rzeka Midasa. Alpha Mining Company. Aha, tu będziemy wchodzić, tam będzie ten, szczurek będzie. O, mamy Dodge Rama. O kurde, jak on ładnie wygląda. Robię screena dla Alixa. Dobra, zaraz, dobra, czekajcie, jeszcze raz, bo mi się screen nie zrobił. Dobra, później to zrobimy.
One for the money and two for the show. Make it loud, yeah, that's all that we know. Foot to the floor, now we out of control. When I move, you move, everybody.
Mamy znowu ten bank, nie, to jest chyba rezydencja wilka. To albo w banku ten wilk będzie, albo tutaj mamy złote drogi. Kurde, taki bogacz.
Let's go now. Run, run, run.
No i to właśnie będzie nowy boss.
Start up a ruckus, yo, let's turn it up.
Run, run 'em up. Now bring on the mayhem.
No oczywiście nowy Midas, więc widzimy się już w nowym sezonie, widzowie.